Cześć, to zapis z mojego streama.
Okej. Okay. Oj, tutaj jest trzysta za strzał w głowę, nie? No i zobaczmy, czy wpadnie achievement, czy nie. Pochyl się trochę. Kurde. Jednak się nie udało. Ale pójdźmy na razie oddać ten kontrakt. O, tutaj też jest grupka. Może za to w ten sposób? Jest achievement! W samą dwudziestkę. Zlikwidowaliśmy dwóch jednym strzałem. Hit.